Prace nad kolejami dużych prędkości trwają i muszę powiedzieć, że oczywiście Polska powinna włączyć się w sieć europejską kolei dużych prędkości, natomiast jest bardzo niepokojące, że wstępne koncepcje trasy, przebiegu trasy kolei dużych prędkości w Polsce pomijają Bydgoszcz. Jest to trasa, która planowana ma być z Warszawy do Poznania, z Warszawy do Wrocławia przez Łódź, a także z Warszawy przez Toruń, Grudziądz do Gdańska na Wybrzeże. Uważam, że trzeba wspólną walkę podjąć zarówno i starania prezydent miasta Bydgoszczy wspólnie z parlamentarzystami, aby na tym etapie, kiedy zespół PKP Polskie Linie Kolejowe pracuje nad koncepcją kolei dużych prędkości, aby uwzględnić Bydgoszcz, ponieważ autostrada A1 pomija Bydgoszcz i uważam, że musi być kolej dużych prędkości, która będzie przebiegała przez jedno z największych miast w Polsce, 8. miejsce w Polsce przez Bydgoszcz, tym bardziej, że w strategii rozwoju naszego kraju, w koncepcji zagospodarowania przestrzennego jest uwzględniony zakres obszarów metropolitarnych. Bydgoszcz powinna być miastem centralnym metropolii bydgoskiej, a to jest jeden z elementów kolei dużych prędkości, tak jak i trasa S5, element dostępności komunikacyjnej łącznie z portem lotniczym jednego z największych miast w Polsce, Bydgoszczy. Tak więc ja oczywiście będę te działania wspierała i myślę, że wspólnym wysiłkiem uda się przekonać zespół PKP PLK, a później Ministerstwo Infrastruktury, czy w nowej strukturze jeszcze nie wiemy jak będzie, w każdym razie dzisiejsze Ministerstwo Infrastruktury i później rząd, aby Bydgoszcz była uwzględniona w koncepcji linii kolejowych dużych prędkości.